Hubert nas zaprowadził dzisiaj do bardzo ciekawej firmy, która zajmuje się
Naprawa, diagnostyka baterii trakcyjnych, pojazdów elektrycznych plus konwersję napędów.
Czyli jeżeli mamy samochód używany elektryczny i ma fabrycznie za małą baterię,
Za małą, popsutą, zdegradowaną, różnie.
to jesteście w stanie ją po prostu...
Jesteśmy w stanie wymienić na oryginalną albo zbudować własną. Tutaj macie Leafa, który 10 minut temu zjechał, dostał naszą customową baterię 38 kWh użytkowe i za niedługo rusza w trasę do Gdańska. EVorkshop, Grodzisk Mazowiecki.
Workshop. Co jest trudnego w czymś takim? Po co Hubert jest potrzebny Wam? I dlaczego takich firm jak Wasza nie ma dużo?
Nie ma dużo? Nie wiem, czemu nie ma dużo, bo uważam, że jest to nisza. Po co Hubert? Chcemy połączyć, zrobić synergię między samochodem elektrycznym, fotowoltaiką, umożliwić mu ładowanie, rozładowywanie z DC, korzystać z samochodu jak jeżdżącego magazynu energii. To jest kilka przykładów. Już nie wspomnę o tym, że zdemontowane baterie ze zdegradowanych, nie wiem, Nissanów możemy w całości podłączyć do fotowoltaiki i dzięki rozwiązaniu Huberta komunikować ją w obydwie strony z fotowoltaiką i taka bateria w teorii nie nadająca się do auta jeszcze ładnych ileś tam lat może służyć w domu.
Mhm. I teraz tak, jeżeli mam samochód używany, który chciałbym u Was zupgrade'ować baterię,
Od razu nie robimy jeszcze wszystkich. Na razie mamy Nissan Leaf, Nissan ENV, przetarliśmy szlaki z Renault Fluence, tam jesteśmy w stanie do 40 kWh na razie wepchnąć, ale zaraz się bierzemy za Kangura i parę innych projektów.
oczywiście, no, Nissan, dzwonię do Ciebie, mówię, że mam Renault, robicie to i jak to dalej wygląda?
No jeżeli klient się decyduje na upgrade, to musimy ustalić, czy chce przywrócić nominalną pojemność baterii, czy chce pójść poziom wyżej i chce większą. Jeżeli chce większą, no to tu za niedługo też dla kolegi Tomka zaczynamy prototyp dużej baterii do Kangoo.
Chcemy dużą baterię i teraz co, muszę zostawić Wam swój samochód,
Nie. Jeżeli klient się decyduje, to oczywiście procedury biurowe to jest jedno, ale to jest przedpłata, która rezerwuje slot budowy baterii. Klient używa swojego samochodu, my mamy puszki, z których możemy wykorzystać. Czyli budujemy baterię dla klienta i auto tutaj się pojawia tylko i wyłącznie na kilka godzin na instalację. Więc nie blokujemy klienta z użytkowania jego samochodu.
czyli wymontowujecie mi całą baterię starą, wkładacie przygotowaną już wcześniej baterię wytestowaną.
Przez nas tak. Robimy jej oczywiście przed montażem wszystkie testy, natomiast po montażu też musimy sprawdzić, czy ta bateria prawidłowo się ładuje, jak pracuje.
I tyle, ale najczęściej odbywa się to w przeciągu jednego dnia roboczego.
Czyli w sumie takie czas przeglądu samochodu w normalnym salonie, całojednodniowym.
Dokładnie.
I mam już gotowe wszystko, nie martwię się ani bateriami. Co ze starą baterią zrobić? Stara bateria zostaje dla mnie, czy ona jest...
Inaczej, ogólnie w przypadku baterii customowych bateria zostaje dla nas, to my potrzebujemy mieć kolejną puszkę w rotacji, żeby klientom przygotowywać wcześniej baterię. Natomiast jeżeli klient chce ją zabrać, no to oczywiście plus dodatkowa opłata, no bo my musimy skompensować brak na magazynie.
Rozumiem. Albo odwrotnie.
Albo...
Jeżeli zostawia wam baterię, to ma zniżkę.
Znaczy nasz cennik to też niedługo na naszej stronie będzie, obejmuje zawsze, że stara bateria zostaje w rozliczeniu, no bo musimy mieć na czym pracować.
Mhm. Preferujesz kontakt przez stronę internetową, przez Facebooka?
Znaczy najłatwiej mnie znaleźć na Facebooka, to tutaj Was poproszę, żebyście umieścili linki, ale możecie mnie na Facebooku znaleźć. Paweł Drozd z charakterystycznym Leafem Frankensteinem w tle.
W ten sposób. Mhm.
Dokładnie. Ja tutaj przypomnę, drodzy widzowie, że było auto od Pawła na Zakopane teście.
Nie jedno, nie jedno.
Nie jedno. Na pewno wiem, że Jurek.
<laughs> Był Jurek z 70, był Michał z 24 po chip tuningu, więc były samochody.
A tak, zgadza się.
Mam nadzieję, że za niedługo weźmiecie tego w obroty, który dostał customową baterię.
No, bardzo chętnie, bardzo chętnie. Jak tylko właściciel się zgłosi, to oczywiście, że będzie auto na Zakopane teście. Jakbyś tu przypomniał, jak to u Jurka było, bo tam mieliśmy 24 kWh brutto zdegradowane, a skończyliśmy na...
To była na prawie 70 kWh użytkowe. Jurek, to prawda, jak było cieplej, mówił, że nawet zbliżał się do 600 km na ładowanie.
A przed upgrade'em to było kilometrów może ze 100.
Nie wiem, ze 100 może. Może ze 100.
Także da się to zrobić, a jak na dzień dzisiejszy to cenowo wygląda, jakbyśmy chcieli taki przypadek jak Jurka?
W przypadku 70 to jest 50 tysięcy brutto.
50 tysięcy brutto i mamy samochód z zasięgiem, jak mają auta, które kosztują dzisiaj pewnie 100 tysięcy. No jeśli mamy
No cenowo możliwe, bo ja aż tych nowszych to przestałem śledzić. Na razie się bawimy.
jakiegoś zdrowego Leafa, zresztą ludzie to z sentymentu te Leafy upgrade'ują, bo to są świetne samochody, to warto się nad tym zastanowić. A jakbyśmy chcieli po prostu takiego Leafa usprawnić, zrobić z jakiejś zdegradowanej 24, nie wiem, tam 30, 40
Sam czyli <clears throat> najmniejszą, na jaką customowo robimy, to jest 38 i to jest koszt około tam powiedzmy 34 tysiące brutto. I to jest użytkowe 38.
i mamy 38, czyli mamy w zasadzie takiego Leafa 40, nawet troszkę lepiej.
No tak, tylko że z nową chemią ogniw i mniej podatnego na przegrzanie, bo wszyscy wiemy, dużo lepiej.
Czyli lepiej. Dużo lepiej. Czyli można z takiego starego Leafa, który pewnie jest warty gdzieś na zachodzie paręnaście tysięcy, zrobić auto, które będzie jak nowe, no bo tutaj mamy fajną bateryjkę, nie?
No, czyli kalkulacja, co się komu opłaca, to już jest po stronie inwestorów, bo ja mogę i 70 czy próbować upchnąć więcej.
Dokładnie.
Natomiast,
Możesz jeszcze opowiedzieć, że NV się robi. A to ja do ciebie przyjadę.
no właśnie, to też Hubert tu się pojawił, bo mamy od niego zlecenie na budowę baterii dla jego nowego nabytku.
Tak.
64 kWh użytkowe, w oryginalnej obudowie zachowany system chłodzenia, system grzania.
Czyli technologia się zmieniła. Z 24 robimy 64 w oryginalnej obudowie.
Użytkowe 64.
Nie netto, tylko brutto już. Znaczy netto,
Netto.
Netto.
netto. No, to petarda.
Już mamy kilka takich samochodów. Jeden już ma chyba ponad 60 tysięcy zrobione, mniej niż rok. I nadal raportuje 100% w soku, więc technologia poszła, gęstość energii poszła, więc staramy się nowe projekty wdrażać w życie.
No są możliwości.
A mam nadzieję, że niedługo z Hubertem jeszcze inne rzeczy związane właśnie z magazynowaniem energii i używaniem pojazdów jako mobilne banki zobaczycie.
Także ja tutaj... To będzie na pewno ciekawe i jak będzie coś ciekawego, to zawsze wpadajcie na Zakopane Test. A jeszcze tutaj zawsze czytałem takie komentarze od dawna, że kurczę, auto zdegraduje się bateria, to już nic z niego. A mamy tutaj dowód przy postaci Pawła, że można z tego samochodu jeszcze dużo zrobić i zazwyczaj to będzie mniej kosztowało niż wymiana silnika w jakimś sensownym aucie spalinowym. Nie mówię o jakichś szrotach.
Może tak być, natomiast tak jak mówię, no jeżeli ktoś ma taki samochód i on mu już ileś zaoszczędził dzięki, nie wiem, fotowoltaice, to ludzie wolą zostać przy Leafach. To są samochody ogólnie traktowane jako bezawaryjne.
Sam miałem takiego i 140 tysięcy bez bólu.
Tym bardziej, że w moim 10-letnim Leafie układ napędowy został podkręcony o 100% w górę, jeśli chodzi o moc. I on to wytrzymuje.
I dalej żyje. Takie były kiedyś konstrukcje. A te auta dzisiaj nie kosztują majątku, więc czasem można się zastanowić, a już na pewno jak mamy takie auto, to można dać mu drugie życie, nie?
A tutaj mamy z przodu Teslę. Czy z Teslą też coś robicie?
Tak.
No jest plan.
On będzie, podejrzewam, pierwszym beta testerem nowej baterii, jeżeli wszystko się uda.
No to samych sukcesów, dzięki śliczne za rozmowę. No i co?
Dziękujemy i zapraszamy albo evorkshop.com, ale najszybciej jest mnie złapać przez Facebooka i WhatsAppa.
Pamiętajcie, Paweł Drozd. Do zobaczenia, cześć.
Dzięki.
Dzięki.